Namaste, moi mili. Witajcie na krótkiej lekcji Ashtangi Vinyasy Yogi. Surya Namaskar B. Czyli powitanie słońca B. Dzisiaj odliczamy w sanskrycie oraz uczymy się skupiać na drishti, czyli konkretnych punktach koncentracji wzroku podczas każdej asany. Na zakończenie filmiku dostaniecie jeszcze propozycję przejścia do powitania słońca A, Surya Namaskar A, które już zostało zamieszczone na moim blogu i tam również uczę Was odliczać sobie w sanskrycie oraz prawidłowo skupiać wzrok w danym punkcie przy każdej asanie. Przejdźmy od razu do powitania słońca B. Wy oczywiście możecie sobie zrobić jeszcze prostą rozgrzewkę i powitanie słońca A, tak żeby stawy były naoliwione, mięśnie ciepłe. Ja zapraszam na powitanie słońca B, odliczanie w sanskrycie, fokus na punktach koncentracji wzroku, czyli drishti w każdej asanie. Powtarzamy pięć razy. Ok. Surya Namaskar B. Stopy złączone lub rozłączone. Ekam wdech, ramiona w górę, Utkatasana, drishti na kciukach. Due, wydech, skłon, drishti na czubku nosa. Trini, wdech, proste plecy, drishti na punkcie między brwiami, trzecie oko. Chatwari, wydech, chaturanga, dowolne przejście, drishti na czubku nosa. Pancha, wdech, pies z głową w górę, drishti na czubku nosa. Szac, wydech, pies z głową w dół, drishti na pępku. Sapta, wdech, prawa stopa do przodu, wojownik pierwszy, drishti na kciuki. Asztą, wydech, chaturanga, drishti na czubek nosa. Noja, wdech, pies z głową w górę, drishti na czubek nosa. Dsza, wydech, pies z głową w dół, drishti na pępek. Eka, dysza, wdech, lewa stopa do przodu, wojownik pierwszy, drishti na kciuki. Dua, dysza, wydech, chaturanga, drishti na czubek nosa. Trajo, dysza, wdech, pies z głową w górę, drishti na czubku nosa. Szaturdysza, wydech, pies z głową w dół, drishti, pępek, pięć oddechów. I wdech raz, mocno odpychaj się dłońmi od maty. Wydech, oddech, ujjayi szumi w gardle. Wdech dwa, rotuj barki na zewnątrz. Wydech.
Wdech trzy, zasij pępek, drishti na pępek. Wydech. Wdech cztery, kość ogonowa do sufitu. Wydech. Wdech pięć, wzrok między dłonie. Wydech, przejście do przodu dowolne. Wdech pancza, dysza, proste plecy, wzrok, punkt między brwiami. Wydech szo, dysza, skłon, wzrok na czubek nosa. Wdech Utkatasana. Uwaga, sapta, dysza, wzrok na kciuki. I wydech Samastitihi. Dłonie przed serce. Powtarzamy. Ejkam raz wdech Utkatasana, wzrok kciuki. Dłe dwa wydech, skłon, wzrok, czubek nosa. Trini trzy wdech, proste plecy, wzrok między brwiami punkt. Czatuari wydech cztery, czaturanga, wzrok, czubek nosa. Pancza wdech pięć, pies głową w górę, wzrok, czubek nosa. Szac wydech sześć, pies głową w dół, wzrok, pępek. Sapta siedem wdech, prawa stopa przód. Wojownik pierwszy, wzrok, kciuki. Asztą wydech, czaturanga osiem, wzrok, czubek nosa. No, ja wdech dziewięć, pies głową w górę, wzrok, czubek nosa. Dysza, wydech dziesięć, pies głową w dół, wzrok, pępek. Eka, dysza jedenaście, wdech, lewa stopa do przodu, wojownik pierwszy, wzrok, kciuki. Dua, dysza, wydech dwanaście, czaturanga, wzrok, czubek nosa. Trajo, dysza, wdech trzynaście, pies głową w górę, wzrok, czubek nosa. Szaturdysza, wydech czternaście, pies głową w dół, wzrok, pępek, pięć oddechów zostajemy. I wdech raz, wyrównuj oddechy. Wdech dwa, rotuj barki na zewnątrz, mocno odpychaj się dłońmi od maty. Wdech trzy, zasysaj pępek, kość ogonowa do sufitu. Wdech cztery, mocne stopy i dłonie na macie.
Wdech pięć, wzrok między dłonie, przygotuj się do przejścia. I wydech, dowolne przejście do przodu. Wdech pancza, dysza piętnaście, proste plecy, wzrok na punkt między brwiami. I wydech szo, dysza szesnaście, skłon, wzrok na czubek nosa. Wdech sapta, dysza, utkatasana, krzesło, siedemnaście, wzrok na kciuki. I wydech samastitihi. Złącz dłonie przed sercem. Ok, przyspieszamy. Sam sanskryt i drishti. Ejkam, wdech utkatasana, kciuki. Dłe wydech, skłon, drishti, czubek nosa. Trini, wdech, proste plecy, punkt między brwiami. Czatuari, wydech, czaturanga, czubek nosa. Pancza, wdech, pies z głową w górę, czubek nosa. Szac, wydech, pies z głową w dół, pępek. Sapta, wdech, prawa stopa do przodu, wojownik pierwszy, kciuki. Asztą, wydech, czaturanga, czubek nosa. No ja wdech, pies z głową w górę, czubek nosa. Dysza, wydech, pies z głową w dół, pępek. Eka, dysza, wdech, lewa do przodu, wojownik pierwszy, kciuki. Dua, dysza, wydech, czaturanga, czubek nosa. Trajodysza, wdech, pies z głową w górę, czubek nosa. Szaturdysza, wydech, pies z głową w dół, pępek, pięć oddechów. I wdech raz, mocno odpychaj się dłońmi od maty, ciężar ciała bardziej na nogi. I wdech dwa, rotuj barki na zewnątrz, oddalaj je od uszu. I wdech trzy, zasysaj pępek, wzrok na pępek, kość ogonowa do sufitu. Wdech cztery, mocne dłonie i stopy na macie. I wdech pięć, wzrok między dłonie, spójrz przed siebie. Z wydechem hop do przodu, uwaga. Wdech, proste plecy, wzrok, punkt między brwiami. Pancza dysza. Wydech, szo, dysza, skłon, wzrok, czubek nosa. I wdech, sapta dysza. Ramiona w górę, utkatasana, wzrok na kciuki. I wydech, samastitihi. Uwaga, moi drodzy, jeszcze dwa razy przyspieszamy sobie. Ejkam, wdech, utkatasana, drishti kciuki. Dłe wydech, skłon, drishti, czubek nosa. Trini, wdech, proste plecy, drishti, punkt między brwiami.
Chatwari wydech, chaturanga, czubek nosa. Pancza wdech, pies głową w górę, czubek nosa. Szac wydech, pies głową w dół, pępek. Sapta wdech, prawa stopa do przodu, wojownik pierwszy, kciuki. Asztą wydech, chaturanga, czubek nosa. Noja wdech, pies głową w górę, czubek nosa. Dysza wydech, pies głową w dół, pępek. Ekadasza wdech, lewa do przodu, wojownik pierwszy, kciuki. Dua dysza wydech, chaturanga, czubek nosa. Trajodysza wdech, pies głową w górę, czubek nosa. Szaturdysza wydech, pies głową w dół, pępek, pięć oddechów. I wdech raz, mocno odpychaj się dłońmi od maty, rotuj barki na zewnątrz. Wdech dwa, zasysaj pępek, unoś kość ogonową do sufitu. I wdech trzy, mocno przepychaj ciężar ciała z dłoni na nogi bardziej. Wdech cztery, poczuj mocne dłonie i stopy na macie, pewna, ugruntowana pozycja. I wdech pięć, wzrok między dłonie. I wdech przejście do przodu dowolne. Wdech pancza, dysza proste plecy, wzrok między brwi. I wydech skłon, szodysza, wzrok na końcówkę nosa. Wdech sapta dysza, utkatasana, wzrok na kciuki. Wydech samastitihi, dłonie przed serce. Ejkam wdech, utkatasana, wzrok kciuki. Due wydech, skłon, wzrok czubek nosa. Trini wdech, proste plecy, wzrok między brwi. Chatwari wydech, chaturanga, wzrok czubek nosa. Pancza wdech, pies głową w górę, wzrok czubek nosa. Szac wydech, pies głową w dół, wzrok pępek. Sapta wdech, prawa do przodu, wojownik pierwszy, wzrok kciuki. Asztą wydech, chaturanga, wzrok czubek nosa. Noja wdech, pies głową w górę, wzrok czubek nosa. Dysza wydech, pies głową w dół, wzrok pępek. Ekadysza wdech, lewa do przodu, wojownik pierwszy, wzrok kciuki. Dua dysza wydech, chaturanga, wzrok czubek nosa. Trajodysza wdech, pies głową w górę, wzrok czubek nosa. Czaturdysza wydech, pies głową w dół, wzrok pępek, pięć oddechów i wdech raz, wyrównuj oddechy.
Wdech dwa, rotuj barki na zewnątrz. Wdech trzy, wzrok na pępek, zasysaj go, unoś kość ogonową do sufitu. Wdech cztery, mocne dłonie i stopy na macie. I wdech pięć, wzrok między dłonie, przygotowanie do przejścia, wydech. Skok lub przejście do przodu. I wdech, proste plecy, pancza dysza, wzrok między brwi. I wydech, skłon, szadysza, wzrok, czubek nosa. I wdech, sapta dysza, utkatasana, wzrok, kciuki. I wydech, samastitihi. Ostatni raz, najszybciej. Ejkam, wdech, utkatasana, kciuki. Due, wydech, skłon, czubek nosa. Trini, wdech, proste plecy, między brwi. Chatwari, wydech, chaturanga, czubek nosa. Pancza, wdech, pies z głową w górę, czubek nosa. Szac, wydech, pies z głową w dół, pępek. Sapta, wdech, prawa do przodu, wojownik pierwszy, kciuki. Asztą, wydech, chaturanga, czubek nosa. No ja wdech, pies z głową w górę, czubek nosa. Dysza, wydech, pies z głową w dół, pępek. Eka, dysza, wdech, lewa do przodu, wojownik pierwszy, kciuki. Dua, dysza, wydech, chaturanga, czubek nosa. Traja, dysza, wdech, pies z głową w górę, czubek nosa. Szaturdysza, wydech, pies z głową w dół, pięć oddechów. I wdech raz, wyrównuj oddech, mocno odpychaj się dłońmi od maty. Wdech dwa, rotuj barki na zewnątrz, zasysaj pępek. Wdech trzy, wzrok na pępek, unoś kość ogonową do sufitu. Wdech cztery, poczuj mocne dłonie i stopy na macie. Wdech pięć, wzrok między dłonie. I wydech, przejście do przodu. Wdech pancza, dysza, proste plecy, wzrok między brwi. I wydech szadysza, skłon, wzrok, czubek nosa. I wdech sapta, dysza, utkatasana, wzrok, kciuki. Wydech samastitihi, dłonie przed serce.
Dziękuję Wam serdecznie. Połączcie sobie Surya Namaskar B z Surya Namaskar A. Puśćcie sobie te dwa filmiki, jeden po drugim. Najpierw powitanie słońca A, później powitanie słońca B. Możecie również rozpracowywać, spokojnie ćwiczyć przez jakiś czas powitanie słońca A, a później dołączyć do praktyki, odliczając w sanskrycie, ucząc się drishti, punktów koncentracji wzroku, z powitaniem słońca B. Następne nagranie łączymy <laughs> całe, całą Surya Namaskar A i B. Ok, dosyć tej teorii, wchodź na matę, ćwicz Surya Namaskar A i B, odliczanie w sanskrycie, drishti i widzimy się na połączeniu Surya Namaskar A i B już, sanskryt i drishti. Namaste.